Cześć, siemanko, ja jestem Golden, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft od zera do buildera. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić następnych filmów. No i co? Ja już zapraszam was do oglądania. Dobra, więc jesteśmy już na świecie i może zacznę od tego, co to jest ten World Edit. Więc World Edit to jest taki mod, który y, ułatwi nam trochę budowanie na kreatywie, na przykład przyspieszy niektóre procesy, y, co jest lepsze niż żmudne stawianie bloków, albo też po prostu pomoże na przykład dekorować niektóre rzeczy. Y, to jest tylko po prostu coś, co nam ułatwi życie. Więc y, może tak, jak zacząć używać tego World Edita? Więc są dwa sposoby. Albo bierzecie po prostu sobie tą drewnianą siekierkę z y, narzędzi i on, ona jest takim itemkiem, który pozwoli nam, y, posiadając tego moda, y, edytować niektóre rzeczy i zaznaczać też y, teren do zmiany czy też edycji y, właśnie, i albo możecie po prostu wpisać y, coś takiego i to będzie właśnie nam dawało taką y, siekierkę drewnianą. Y, jak widzicie, ja wpisałem y, dwa ukośniki i wand, czyli dwa ukośniki, różdżka. I to nam da właśnie tą różdżkę. Y, I pamiętajcie, że jak wpisujecie komendę z World Edita, to zawsze wpisujecie, znaczy w większości przypadków wpisujecie po prostu y, dwa, y, dwa te slashe. No więc dobra, może zacznijmy od tego, co może robić ta siekierka. Możemy nią zaznaczać teren. Klikamy lewym przyciskiem myszy, żeby zaznaczyć pierwszą pozycję i podlatujemy sobie do drugiego miejsca. Klikamy prawym przyciskiem myszy i mamy taki teren zaznaczony. Go teraz nie widać, ale na przykład możemy sobie zrobić set, na przykład załóżmy stone i nam się ten teren zamieni na stone. Więc tutaj pierwsza komenda macie, teraz powinno Wam się wyświetlać na ekranie, set, to możemy zamienić właśnie coś na dany blok. I też posłuchajcie, powiem Wam, że jest drugi sposób zaznaczania. Możecie stanąć w danym miejscu, nacisnąć dwa razy pos jeden napisać. A, bo tutaj już wyznaczyłem tą pozycję, więc może po prostu zróbmy o z drugiej strony. Yy, o tak. I na przykład możemy też sobie To, jak na przykład chcemy robić wysoko i nie chcemy na to budować bloków i zaznaczać dopiero, to możemy po prostu podlecieć sobie na daną wysokość i zrobić sobie post dwa. I teraz set, powiedzmy, i na przykład stone i teraz będziemy mieli takie coś, o, ze stone'a. Y, I teraz pierwsza jeszcze fajna komenda, która bardzo często się przydaje. No, załóżmy, że zaznaczyliśmy źle jakiś teren i wypełniło nam na przykład całą budowlę stone'em, albo właśnie źle wpisaliśmy komendę. No i wtedy jesteśmy źli, ale przychodzi na pomoc tak zwane undo. Undo cofa ostatni, y, ostatnią jakby naszą y, World Editową komendę. Możemy też zrobić to z jednym kreślnikiem, w sensie y, no tym y, slashem po prostu. Y, i jest też komenda slash redo, która wraca nam pozycję. Y, oczywiście jeżeli tak robicie, to możecie też zrobić undo na przykład dwa i wtedy cofnie wam dwie pozycje. Możecie zrobić redo y, dwa i o, właśnie coś takiego. No i a propos tego, to zobaczcie sobie. Zrobię coś takiego i jestem teraz w środku tego naszego kwadratu. No nie? Widzicie sami. I teraz, jak chcę wyjść, to piszę yy, ukośnik i wykrzyknik. I nas wyrzuciło na górę. Więc to jest bardzo przyjemne, kiedy się zaklinujemy, robiąc właśnie coś takiego. No dobra, ale powiedziałem wam, że właśnie można y, robić y, fajne, ciekawe rzeczy dzięki tej, tej komendzie, ale y, no to jak mamy robić takie same wielkie kloce, no to co nam do tego, jeżeli y, będziemy musieli potem niszczyć te rzeczy. No niby można zrobić y, slash wand, o tutaj zaznaczyć, y, na drugiej dolnej pozycji mm, i teraz set R i wtedy mamy ściany, ale jest też prostsza komenda. Po, po prostu robimy coś takiego. Yy, o tak, zaznaczamy i set na przykład, znaczy yy, Boże, walls i na przykład piszemy pięć, bo ciekawą rzeczą w World Edicie jest to, że możemy za pomocą, pisać za pomocą cyfr i tutaj wam y, powinny się wyświetlać, kiedy naciśniecie sobie y, coś takiego, y, to jest bodajże F N F trzy D, y, nie wiem, ale jest taka, y, takie kliknięcie, że jak klikniecie, to wam, będzie wam się wyświetlał po prostu jakieś dane na temat tego, dokładniejsze na temat tego ym, przedmiotu, czy tam blok, itemku, bloku. Ja wam to powiem, y, napiszę y, teraz na ekranie, powinno wam się wyświetlać, bo teraz do końca nie pamiętam, ale no, powinniście mieć. Dobra, więc y, następną rzeczą jest to, że nie musicie wypełniać z jednego bloku. Jeżeli chcecie sobie zrobić jakąś ciekawą podłogę, to możecie na przykład zrobić set stone, przecinek i bez spacji piszemy na przykład andesite i na przykład stone brick. I teraz, ojej, on nie zna tego, bo, a, bez bricks, dobra. Taka mała pomyłka, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda i nie musicie się nasilać, żeby, wiecie, kłaść tutaj, tak losowo, żeby to było i w ogóle. Tylko łatwiej jest po prostu zrobić coś takiego. No i to jest o wiele ciekawsze i w ogóle, ale nie musimy robić tylko takich kształtów, wiecie, yy, na przykład kwadrata. Możemy zrobić na przykład, zobaczcie, yy, sobie wziąć na przykład yy, cyl, czyli cylinder. Yy, wybieramy sobie na przykład akacja yy, planks i robimy tutaj, to jest pro, promień. Yy, podejrzewam, to jest, aha, o jeden za dużo chyba zrobimy. O właśnie, i zobaczcie, dwa wysokości i dwa bloki yy, szerokości. Yy, jakby radius, czyli promień od środka do, yy, do właśnie zewnątrz. Czyli stworzyliśmy sobie taki cylinder, który po prostu i ta pierwsza pattern, czyli właśnie pierwsza, yy, ta, te dane to jest na temat yy, szerokości, tak? Nie, radius, czyli no właśnie, czyli tego promienia, a ta druga dwójka to była na temat wysokości. Czyli na przykład jakbyśmy zrobili sobie y, coś takiego, y, że robimy tak i na przykład dziesięć powiedzmy radius i powiedzmy wysokość jeden, to zobaczcie, zrobiliśmy taką na przykład arenkę, możemy zrobić arenkę w powietrzu do walki i na przykład, żeby było ciekawsza, to możemy zrobić coś takiego, czekajcie, gdzie jest środek, żebym ja dobrze wymierzył. Ja po prostu sobie to cofnijmy. I dobra, i zrobicie, możecie zrobić coś takiego, że sobie tutaj acacia planks yy, i na przykład dopiszemy, dopiszemy sobie kolejny ten, yy, po prostu kolejną, kolejny blok, z którego będziemy to robić. Na przykład załóżmy, yy, że to będzie coś takiego. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale o, na przykład taka fajna arenka. No i tutaj możecie już y, sobie bardzo szybko zrobić, zamiast po prostu stawiać te bloki i to będzie ciekawsze. Tak samo dropery, czyli te takie, że się wchodzi i spada i trzeba spaść do y, tej wody na końcu, to właśnie tak można robić. I jak to robić? Czy trzeba potem y, znowu niszczyć w środku, jeżeli robimy taki bardzo wysoki y, cylinder? No nie do końca. Zobaczcie. Y, żeby zrobić y, jakiś właśnie taki y, powiedzmy no yy, kształt dany, naszą bryłę. Na przykład możemy, trzeba wpisać przed tym h, czyli hollow, czyli y, pusty w środku. Hajs, y, ch, widzicie, tutaj już jest dużo, wam się wyświetla hollow właśnie przed tymi rzeczami, czyli tutaj mamy jakiś też pusty w środku, na przykład piramidę i sferę, ale to jeszcze do tego przejdziemy. Więc piszę sobie chcyl i robię te, a w sumie wiecie, łatwiej jest zrobić coś takiego i o, dopisać i na przykład zróbmy to wyższe yy, i na przykład zróbmy na sto. Nie, może nie, przesadzam. Yy, na przykład na siedemdziesiąt. I zobaczcie, możecie zrobić taki dropper właśnie. I tutaj stawiać jakieś bloki. Yy, no i tak właśnie się szybko robi droppery. Kiedy byłem yy, mniejszy i oglądałem jakieś tam filmiki yy, youtuberów, jak przelatywali przez te dropery i musieli spadać do tej wody, to ja się zastanawiam, jak ktoś musiał to tak długo budować, a proszę, World Edit, najlepszy przyjaciel, się kłania i możecie coś takiego zrobić naprawdę w bardzo krótki czas. Ja po prostu, jak widzieliście, tylko wpisałem tą komendę i coś takiego powstało. No sami widzicie, no to robi wrażenie, a po prostu powstało w kilka sekund, więc World Edit y, naprawdę super jest to narzędzie. No i kolejne, mm, kolejna nasza y, opcja to jest zrobienie właśnie sphere, czyli takiej kuli. Y, zresztą zobaczcie, sphere, y, ojej, oczywiście dwa y, te y, dwa ukośniki, sphere i na przykład weźmy sobie z liści. Aha, nie podaliśmy tego, no tak, o Boże, zapomniałem. I tutaj mamy chyba też szerokość yy, i wysokość. Nie wiem tutaj, jak to działa, ale... Yy, aha, dobra. Trzeba tutaj po prostu podać nasz yy, promień. Czy on nie rozpoznał tego? Aha, okej, dobra. No i widzicie, mamy tutaj tą kulę z liści, tylko że ona się zaraz zniszczy. Ale jak robicie jakąś mapę z planetami, to możecie z tego zrobić planety. Yy, no i jak widzicie, zrobiło się nam coś takiego. Yy, albo możecie tak właśnie koronę drzewa jakiegoś zrobić, tylko że ona się zacznie niszczyć, póki tu nie ma pni. Yy, bo chyba na tym świecie mam przyspieszone właśnie yy, te procesy takie naturalne. Ale generalnie, jak widzieliście, to właśnie podajecie chyba radius, czyli promień w każdą stronę i on w każdą stronę robi ten i to powoli się zamyka. I jeżeli chcecie zrobić po prostu puste w środku, to możecie robić hollow, yy, sphere i na przykład weźmy sobie z powiedzmy czegokolwiek, co tutaj znajdziemy, na przykład birch, no fence to raczej nie, ale sapling. I na przykład weźmy dwanaście, nie, dobra, nie przesadzajmy, weźmy, no nie wiem, dobra, może być dziesięć, tak jak poprzednio. Yy, rozumiem, że to lag, tak? Aha, bo mamy Laga jakiegoś, dobra. Halo. Lag Minecrafta. Naprawdę duży. Yy, dobra, nieważne. Mm, ale to zaraz wam powinienem pokazać. Zaraz wam zresztą pokażę. Mm. Opa i na przykład... O nie, bo wiem dlaczego. Ojeju. Zrobiliśmy, wiecie co? Zrobiliśmy to z sadzonek, więc to nie miało prawa istnieć. To musi być na przykład birch wood dziesięć. O, ojej, tylko to jest właśnie ten, więc może, o, wiem jak jest, jak, jak ładnie wygląda, jak zrobicie z to z mm, glowstone'a. To jest bardzo wtedy ładne. Aj, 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 co ja zrobiłem? Wiecie co zrobiłem? Zrobiłem w innym miejscu tą kulę i to tak dziwnie wyszło. Zróbmy undo dwa. I teraz, o, patrzcie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wylatujemy sobie. Pyk, pyk. I zobaczcie, jaka fajna, świetlista kula się zrobiła. Tak więc takie duże obiekty. I zobaczcie, to jest idealne minecraftowa właśnie kula. I możecie tak samo robić ją z różnych bloków. Totalna jest tutaj dowolność. Więc jak że zrobicie coś takiego, glowstone i powiedzmy stone też tak może być. O, zobaczcie, fajnie to wygląda, taka jaskinia. Więc generalnie tutaj macie też dowolność. No i co, lecimy sobie do następnej rzeczy, czyli następnej opcji World Edita, czyli jak już pewnie widzieliście, slash, slash pyramid. I tak jak w tamtych wiem, jakby, jak, jakie się podaje te, te dane, to tutaj, nie wiem, podajmy sobie dwanaście. Yy, Okej. No i nasz pomocnik, wykrzyknik. Aha, czyli to pewnie jest wysokość dwanaście. Yy, I to po prostu zbiera z boków też. Więc taką fajną piramidkę w sumie nie wiem po co to, jak to może się przydać, ale w sumie yy, na dach jakiegoś wieżowca możecie dać coś takiego. Jak tak jeszcze wyniesiecie, to, to być może się sprawdzi. Ale ja szczerze jakoś nie widzę za bardzo tej opcji, bo ten dach nie jest za ładny. Generalnie takie dachy piramidowe to ja odradzam, chyba że budujecie piramidę. No to jak y, zrobicie powiedzmy coś takiego, y, a on, on tworzy, ciekawe czy on tworzy dół tam, gdzie my stoimy? Nie, on tworzy chyba to w środku, więc y, nie, nie jestem pewien, ale zróbmy y, H pyramid teraz. Hollow pyramid, y, powiedzmy na przykład z y, losowego bloku sobie wybierzemy na przykład trzydzieści, trzysta trzydzieści trzy, nie ma takiego.
trzy, a trzy, trzy. Czyli zrobiliśmy z czego? Z dirta, bo dirt to trzeci blok. No i zrobiliśmy taką małą piramidkę pustą w środku. A może zróbmy to na jakimś lepszym przykładzie, na przykład na czymś yy, większym. Więc na przykład stańmy sobie tutaj i ojej, zróbmy piramidę z glowstone'a yy, na przykład dwanaście. I widzicie, chyba ona nie ma tego zakrycia na dole, ale generalnie to jest taka funkcja w miarę przydatna. No i następna funkcja, którą mamy, to jest yy, bardzo fajna rzecz, czyli brush, czyli pędzel. I co to jest ten pędzel? To bierzecie sobie dowolne narzędzie drewniane i robicie coś takiego. Piszecie slash brush, o, w ten sposób i możecie do, właśnie dodać, tutaj są, jest masa funkcji. Smooth to jest takie wygładzanie, sphere to będziecie robić takie sfery, yy, czyli po prostu będziecie stawiać takie kółka. Yy, set to jest, że wy, będziecie wypełniali jakieś bloki, jak naciśniecie. Raise nie jestem pewien. Paint to jest, że będziecie malować bloki, które są, zmieniać jakby. None to chyba, że jest wyłączenie tego. Lower to jest jakieś, yy, nie jestem pewien w sumie, co to jest to lower. Yy, rzadko się tego używa, głównie się używa, powiem wam, sphere, smooth, set i paint. Yy, cylinder też się używa, to robicie po prostu cylindry. Yy, I możecie też tutaj gravity, czyli chyba wam po prostu przewróci do góry nogami, tak jak inna komenda z World Edita, ale no nieważne. Jeszcze do niej przejdziemy. Zrobimy brush, ym, sphere i bierzemy sobie na przykład grass. Grass block. I teraz patrzcie, pyk, klikamy sobie, jejku, musimy chyba to robić, o, o, zobaczcie, widzicie, co ja robię? Prawym przyciskiem myszy klikam i mogę sobie robić taki fajny teren, taki ukształtowanie terenu fajne. Dzięki temu. Zobaczcie. Ojej, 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 dobra. Możemy robić sobie coś takiego. No i to się tak kończy. Albo możecie ten wykrzyknik, albo po prostu y, undo. Trzeba z tym uważać w sumie, bo to jest czasem zdradliwe i możecie się wkopać właśnie w coś takiego, co ja przed chwilą zrobiłem. Ale generalnie do ukształtowywania terenu to jest bardzo świetna opcja. Także polecam Wam serdecznie. Y, no i jeszcze możecie, y, powiedzmy sobie tym brushem ukształtować teren, który już jest, tak jakby wiecie, o co chodzi. Który już jest, możecie sobie ukształtowywać. Spróbujemy sobie z opcją Smooth. Yy, weźmy sobie inny kilofik, bo wiadomo, ten już ma na sobie te mm, rzeczy i więc weźmy mm, yy, brush smooth.
I nie jestem pewien, ale to właśnie o, to tak wygładza nasz teren, jakby te bloki troszeczkę przesuwa. Więc możecie troszeczkę tak sobie tu wygładzić. O, zobaczcie, jak to fajnie można zrobić, żeby nie było takie strome i zobaczcie, jaki już teren nam się zrobił. No, wiadomo, że na, najlepiej na końcu ręką wygładzić, ale no zobaczcie, no, to wy-, wygląda całkiem fajnie. Yy, no i kolejną funkcją, no to na przykład, ojej, mamy sobie flinta, bo dlaczego by nie? Yy, idę sobie przez wioskę, o, to załóżmy, że to jest mój domek. Ojej, co się wydarzyło? Coś się tutaj stało. Ojejku. Nie wiedziałem, że to się stało. Czemu ten domek płonie? O nie. Zamiast szybko brać wieśniaki poma- do pomocy i wziąć sobie na przykład wodę i oj, nawet jej nie wziąłem. Ojej, no to domek załóżmy, że już spłonął. Domek spłonął. No to cóż, no co my zrobimy? Zrobimy tyle, że weźmiemy sobie różdżkę i zaznaczymy sobie pyk. Oj, żeby to się nie zapaliło, to powiedzmy to pyk i bierzemy, to powiedzmy było chyba regen. No i widzi, jak widzicie, ten domek nam się zregenerował, czyli, yy, ale wiecie, ja tutaj zniszczyłem bloki ręcznie, więc yy, trochę to tak, tak nie podziała, ale jakby ten domek się cały spalił, yy, powiedzmy na przykład weźmy sobie mm, game, game rule, yy, do random tick speed, czyli takie, a w ogóle random tick speed to jest, to jest coś takiego, że przyspiesza procesy, mm, dwie tysiące, powiedzmy, i to zobaczcie, jak to będzie się szybko spalało. No proces spalania jest znacznie szybszy, ja może pomogę trochę, yy, bum, bum, bum. Nie wiem, czy to z T N T też działa ten regen, czy jak na przykład T N T sobie weźmiemy, ale no nieważne. Bierzemy sobie, jak ten ogień się przestanie palić, to od razu sobie klikniemy regen. No i zobaczcie, nasz domek się zregenerował o tyle, o ile ja nie zniszczyłem tych bloków y, samemu, ale jeżeli wam spłonął domek y, w tragicznym pożarze, bądź lawa, bądź creeper, bądź cokolwiek, y, to właśnie, no macie taką opcję. On po prostu reloaduje świat w tym miejscu. Więc jeżeli bardziej to dotyczy wiosek, yy, czy też jak mieszkacie w Woodland Mansion, Bo znam takie przypadki, że dużo osób może sobie w, w leśnej willi powiedzmy zrobić sobie swój własny domek. Na przykład ja raz tak na swoim survivalu zrobiłem, no to macie już, możecie sobie ją po prostu odnowić, kiedy na przykład ktoś wam ją spalił, jeżeli gracie na multiplayerze. A jeżeli doszło do niefortunnego wypadku, także to wam się przyda. No i co? Ja bym się już z wami żegnał. To by było ty- na tyle na dziś. Wiecie, powiem wam, że World Edit jeszcze ma przede mną, przede mną samym dużo tajemnic i myślę, że powoli będziemy odkrywać te tajemnice, ale też chciałem wam bardziej przedstawić tą, tą, no, tego moda, to narzędzie, więc po prostu nie pokazałem wam tak do końca wszystkich funkcji, ale te podstawowe i też przybliżyłem wam temat, jakby jak może działać ten, ten mod, bo myślę, że na pewno słyszeliście kiedyś o czymś takim, ale może nie mieliście z tym do czynienia, ale widzicie, jakie cuda możemy robić. No, dzięki prostym komendom. No i co? Ja już bez zbędnego przedłużenia bym się z wami żegnał. Jeszcze chciałbym tylko dodać, że yy, przepraszam was, że nie było odcinka yy, w sobotę, ale po prostu fizycznie już nie mogłem. Miałem dość zawaloną sobotę. Yy, mam nadzieję, że yy, mi wybaczycie, ale myślę, że jednak i tak regularność odcinków jest dość mm, spora, więc y, teraz powinny być już odcinki z powrotem regularnie, ale wiesz, wiecie też wakacje i w ogóle. Y, to znaczy w wakacje nie będą one do końca regularnie. Y, ja jeszcze sobie wymyślę i wam powiem, bo wiecie, taka wakacje to taka raczej sytuacja y, inna, jakieś wyjazdy i tak dalej. Y, no więc co? Ja powiedziałam, że nie będę przedłużał, a przedłużyłem, więc ja już w ogóle nie będę nic mówił. Się z wami żegnam, cześć.